Dobra, wszystko sprawdzone? Tak naprawdę powinniśmy startować tam, bo tam jest pod wiatr. Tylko boję się, bo tam zaczyna, widzisz, ciągnie, wieje stamtąd.
Co tam jest? Pierwsza, dobra.
Wieje stamtąd, tam powinniśmy ciągnąć go. Tylko boję się tego domu, żeby w ten dom przewalicie.
Dobra, to wystartujemy tak, będę sobie szybowała tak gdzieś tam.
No dobra, to ciągnij go dalej prosto, żeby złapać jakiś pułap, wyżej wyciągnąć go nad ten dom. I później będziesz robił zakręt, to on ci zacznie bardzo szybko lecieć, bo teraz jest z wiatrem. On będzie leciał z wiatrem i będziesz musiał pilnować nosa, żeby nie szedł w dół, tak jest.
Nie w dół.
No dobra, to czekaj, może lepiej tu, gdzie trawa, jakby coś nie poszło tak, to aczkolwiek to jest kawałek trawy, no.
Ja patrzę na ropę sobie.
Teraz pamiętaj, żeby go nie przeciągnąć do góry, bo on ci fiknie, może fiknąć tego. Delikatnie go ciągnij do góry, bo jest wiatr, będziesz miał, wiesz, darmową siłę nośną. No dobra. Spokojnie do góry, spokojnie. Nie skręcaj na dom, leć prosto, pod wiatr. Dobra, osiągnij sobie pułapik jakiś. Dobra, i teraz będziesz mógł robić, zakręcić sobie nim. Trzymaj zakręconego, on ci sam odwróci, tylko nosa pilnuj, żeby do dołu nie szedł.
Mhm.
Dobra, prostuj go już. Możesz zwolnić obroty. Dobra, nie leć nad głową, niech leci w którąś stronę, daj mu polecieć.
Oho, z wiatrem. Pan tam panu Markowi tam to pan wyśle.
Wyślę, wyślę na pewno. On czeka strasznie na to. Nie lataj sobie nigdy nad głową.
Ja kiedyś sobie się. Kurde, muchy mi je.
Wiem, wiem, no to niestety musisz przeżyć. Teraz lecisz pod wiatr, będziesz leciał. Leć pod wiatr do nas.
Do nas? Dobra. Dobra, potrzebuję sobie.
Dobra, i teraz sobie pod wiatr będziesz ładnie mógł szybować. Mam głupią kamerę. Dobra, ale mam manualny fokus. O, nie będzie już gubiła fokusu, dobra.
O, samobójczyni.
Dobra.
Ona będzie mnie atakowała, zobaczysz.
Dobra, dobra, odpuść silnik i stałeś. Aha, będziesz latał? Czy lecisz?
Nie, już chyba ląduję.
Hej, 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 ale to lądujesz pod wiatr, czyli do nas.
A no dobra, dobra.
Teraz silnik sobie włącz. Pomóż sobie silnikiem.
Prostuj go. Nie bój się, spokojnie, spokojnie, spokojnie do nas zawracasz. Nos do góry, delikatnie, tak. Lecisz, cały czas lecisz prosto do nas, nie w tamtą stronę, drugą, delikatne ruchy.
No.
Dobra, szybujesz. Wyłącz silnik. I staraj go się prowadzić na siebie. O tak, w tą stronę, dobra. Do góry nos, do góry nos, dobra. Powolutku sobie lecisz. Trzymaj go, o teraz tak go trzymaj prosto, jak leci. Teraz tylko rób góra dół w zasadzie. W zasadzie to nic nie rób, bo on sam patrzy, szybuje ładnie.
Mhm.
On nawet stoi prawie, że. I on sobie sam powoli wytraca ten. No boję się, że dom zaliczysz, ale nie, na trawy polecisz, dobra, okej. W tamtą stronę, w stronę domu, delikatnie, powolutku, dobra. Dobra, pięknie, brawo! No! No to Marek będzie z ciebie zadowolony.
No nie warto, no warto było chyba.
No chyba warto było. Dobra, sam ci napiszę pewnie coś.
Słucham?
Jak dasz maila, to ci puszczę wam ten, do ciebie, do jego wiadomości.
No dobra. No dwa?
Nie wiem, jaki masz mail, no wszystko jedno jaki masz.
No dobra. To mi też to nowo nie. Było. Może.
No dobra, co jeszcze raz, czy...
Teraz może ty spróbujesz, co? Zobaczę. No dobra.
No dobra, niech próbuję, ja już swoje powiedziałem.
Ty, Mateusz, startujesz?
Pod wiatr to...
Czekaj, ja sprawdzę. Dobra, dobra. Śmigło.
Dobra, odsuńmy się kawałek od tego. Pamiętaj, żeby nie panikować i nie przechylać go mocno na boki.
Śmigło. Dam śmigło. Które? No, a jakie masz śmigło? Przednie śmigło, a nie lotki.
No jak on takich rzeczy podstawowych nie wie, to ja to ciemno widzę.
No, śmigło chcę przednie.
Na ile masz mi?
Śmigło to ogólnie działa.